Cześć, dzień dobry, witam Państwa. Przez nasz garaż przewinęło się dużo Mustangów, wiele fastbacków z 67 czy 8 roku, ale jeszcze nigdy nie mieliśmy w naszej kolekcji takiego auta jak ten. Pomijając już sam fakt, że jest stylizowany na Shelby'ego GT500, to pod maską jest naprawdę niezły zestaw, który świadczy o tym, że jest to prawdziwy restomod. Zapraszam. Zacząć należy oczywiście od wyglądu. Ten Mustang fabrykę opuścił w 1968 roku w nadwoziu typu Fastback, a w 2011 roku został przebudowany i wystylizowany na Shelby'ego GT500 z 1967 roku. I to właśnie Shelby GT500 dokładnie z 1967 roku jest tym najdroższym Shelbym z seryjnie produkowanych. Hagerty wycenia oryginalnego Shelby'ego GT500 z 1967 roku nawet na 300 tysięcy dolarów, a to oznacza, że my raczej nigdy nie będziemy mogli sobie pozwolić na oryginał. W każdym razie, skoro jest wystylizowany na Shelby'ego GT500, to oznacza, że mamy przebudowany tylny pas. I tu trzeba oddać Karolowi Shelby'emu, że zrobił naprawdę kawał dobrej roboty, ponieważ już sam w sobie oryginalny fastback ma po prostu przepiękny tył, według wielu najładniejszy tył ze wszystkich Mustangów i naprawdę trzeba było się postarać, przebudowując go, żeby tego nie zepsuć. I trzeba przyznać, że Karolowi Shelby'emu się to udało, ponieważ ten tył w Shelbym wygląda też naprawdę genialnie. Chapeau bas, jest świetny i niezepsuty w porównaniu do oryginalnego fastbacka. Ale oczywiście poza tylnym pasem jest też kilka takich rzeczy, które nadają mu więcej charakteru, jak na przykład ta tylna lotka, czy dodatkowe wloty powietrza na boku sprawiają, że jest to taki typowo sportowy samochód. Zmieniony jest też przód i można to poznać już po samej masce, która ma dodatkowe wloty powietrza, ale i przedni pas też został przeprojektowany, został troszkę wyciągnięty do przodu, sprawił, że jest taki troszkę bardziej zadziorny, bardziej wyłupiasty. No, chyba przyznacie mi rację, że jak się patrzy po prostu z boku na ten samochód, no to widać, że tam musi się kotłować pod maską.
Każdy Shelby GT500, który trafiał w ręce Karola Shelby'ego, był wyposażony w troszkę lepszą wersję wyposażenia, bogatszą wersję wyposażenia, tak zwaną Deluxe, która charakteryzowała się między innymi właśnie tymi aluminiowymi wstawkami na boczkach czy na desce. Są też dodatkowe zdobienia foteli. No i oczywiście to, co charakteryzuje Shelby'ego, to rollbar, który dba nam troszkę bardziej o bezpieczeństwo. I fajnie, że w tym projekcie, fajnie, że ta osoba, która budowała ten samochód, zadbała o te wszystkie smaczki, plus dorzuciła kilka też fajnych upgrade'ów, jak lepsze zegary czy dodatkowe wskaźniki. Mamy też bardzo potrzebny cup holder, <laughs> którego nie ma oczywiście w innych klasycznych samochodach. Jest też radio współczesne, które jestem przekonany, że raczej nikt nigdy w tym samochodzie nie słuchał. Dlaczego? Sami sobie odpowiecie, jak go odpalimy. Ale zanim go odpalimy, to zajrzyjmy jeszcze pod maskę. Gdy wyobrażam sobie, jak wyglądał proces zakupowy części do tego samochodu, to widzę to w ten sposób. Wchodzi gość do sklepu z częściami tuningowymi, patrzy na najwyższe półki i mówi: to wszystko tu, bo naprawdę tutaj jest wszystko to, co chcielibyśmy mieć w naszym klasycznym samochodzie, którego budujemy na Restomoda. Popatrzcie tylko, zaczynając od silnika 428 ze strokerem SCAT na 464, czyli 7,6 litra pojemności. Poza tym cała góra Edelbrocka, aluminiowe głowice, konkretny aluminiowy dolot i dwa gaźniki Edelbrocka. Poza tym ostry wałek oczywiście i elektroniczny aparat zapłonowy MSD, który ma za zadanie ogarnąć, żeby cały ten zestaw dobrze pracował. I muszę Wam powiedzieć, że według producenta ten zestaw powinien generować około 500 koni mechanicznych, a nawet więcej. I co prawda nie zabrałem go na hamownię, nie sprawdziłem tego, ale żaden inny samochód, którym do tej pory jeździłem, żaden inny 50-letni samochód nie był aż tak mocny i aż tak narowisty. No jest po prostu nieobliczalny. I jest nieobliczalny pomimo tego, że całe przednie zawieszenie mamy customowe. Zobaczcie, że mamy wycięte kielichy i cały przedni zawias jest od Heidta. Także on się już naprawdę dobrze prowadzi, tą kierownicę ogarniamy. Na zakrętach nie ma jakiegoś wielkiego strachu, ale to jeśli chodzi o przód, no bo z tyłu te 500 koni jest wyrzucane przez klasyczny napęd i to jest po prostu naprawdę trudne do ogarnięcia. Jeśli mam być szczery, to jeszcze nigdy nie pojechałem tym samochodem na 100%.
Ale zawias i silnik to jest jedno. Nie można też zapominać o hamulcach. A tutaj oczywiście mamy zestaw czterotłoczkowych Wilwoodów. Tarcze, przód i tył. No naprawdę jest wszystko to, co chcielibyśmy wsadzić sobie do naszego restomoda, ale ja jestem tego pewny, że gdybym to ja budował ten samochód, to na którymś etapie jednak zacząłbym oszczędzać. Ten, kto budował ten samochód, nie oszczędzał na żadnym etapie. Odpalmy go i jedziemy. Słuchajcie, generalnie to jest najdroższy samochód, jaki kiedykolwiek kupiliśmy. Co was w zasadzie nie dziwi, no bo jakbyśmy policzyli, ile kosztowały same części, żeby zbudować auto w takim zestawie, no to w samych częściach tam jest na pewno grubo powyżej 20 tysięcy dolarów, ale nadal to była dobra okazja. Tak naprawdę znalazłem go 10 minut po tym, jak pojawiło się ogłoszenie, a już godzinę później właściciel miał czterech innych zainteresowanych. No na szczęście my byliśmy pierwsi, więc zachował się jak przystało na dżentelmena. No i dzięki temu ten samochód trafił do Polski i kupiliśmy go z zamiarem, żeby jeździł w ramach dnia z klasykiem. Niestety po tym, jak się nim parę razy przejechaliśmy, zdaliśmy sobie sprawę, że to nie jest samochód dla kogoś, kto nigdy nie jeździł klasykiem. To jest samochód, który po prostu potrzebuje swojego właściciela. Właściciela, który przejeździ nim kilkaset kilometrów, wyczuje go na tyle, na ile będzie w stanie go wyczuć, bo jest po prostu za mocny ten samochód, <laughs> żeby ktoś, kto nie ma doświadczenia w jazdy takimi samochodami, z nim jeździł. No dobra, ale ja nie chciałem wam opowiadać o tym, że go musimy sprzedać. Chciałem wam trochę pokazać, jak ten samochód jeździ. No i cóż, pierwsza rzecz. Jeździ się nim ciężko. Jest twarde, sportowe sprzęgło, nie ma wspomagania kierownicy, więc no, w ruchu miejskim jeździ się nim po prostu ciężko, trudno, ale gdy już wyjeżdżamy sobie na taką traskę, jak tutaj mamy, no to świetnie czujemy ten samochód. On się świetnie trzyma zakrętów, nigdzie nam nie chce uciec, jest po prostu mega, mega posłuszny. No i moc, zobaczcie, teraz redukcja. Ogień. <laughs> Jezusie.
O, <laughs> to jest po prostu szatanem, istnym szatanem. Ja też nie pałuję go jeszcze na 100%, bo w zasadzie sam nim za dużo nie pojeździłem. Wiem, że jeszcze mu nie mogę zaufać. <laughs> No to jest samochód, który po prostu potrzebuje swojego właściciela, właściciela, który przejeździ nim kilkaset kilometrów i go wyczuje. Niestety, no, w ramach Dnia z Klasykiem on by się nie sprawdził, bo tak jak mówię, to jest auto, które potrzebuje swojego właściciela, kogoś, kto się nim zaopiekuje, kogoś, kto go wyczuje i będzie go traktował w należyty sposób, a <laughs> to jest traktowanie w należyty sposób tego samochodu. Jest po prostu kozakiem. I to, co jest też fajne, bo okej, może w mieście byłoby dosyć ciężko, ale gdybyśmy chcieli sobie nim pojechać gdzieś na trasę dalszą, to mamy tutaj też pięciobiegowego Tremeka, czyli to idealnie, żeby wyjechać sobie na autostradę, wybrać odpowiednią prędkość i jechać sobie jednostajnie, on się nie będzie męczył tak jak w przypadku oryginalnych czterobiegowych skrzyń. Poza tym hamulce są po prostu świetne. No czuć to, że jest tarcza przód, tył, rewelacja. Tak naprawdę wciskamy hamulec i on nam hamuje wtedy, kiedy chcemy. Jest genialny, genialny. O jest. Strasznie ciężko się będzie z nim rozstać. Naprawdę świetny. No i pomijając już te wszystkie aspekty czysto jezdne, no to czujemy, że jedziemy, no to nie jest prawdziwy Shelby, tak? Ale ten wlot na masce, te żeberka na masce, te emblematy Shelby'ego, to sprawia, że kurczę, nie jest to oryginalny Shelby, ale myślę, że Carroll Shelby byłby dumny z tego, jak ten samochód został zbudowany, bo to jest taki hołd właśnie dla Carrolla Shelby'ego, dla gościa, który tuningował Mustangi po to, żeby one robiły robotę na ulicach. Ten Mustang w tym aspekcie się świetnie sprawdza. Słuchajcie, ja jadę jeszcze trochę pokorzystać z naszej trasy Dnia z Klasykiem. I cóż, pamiętajcie, że założyliśmy nowy kanał na YouTubie, także jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to wiesz co robić. A tymczasem dzięki, na razie, cześć.